Siemaneczko, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. W ostatnim czasie tak troszeczkę nie mogę się strzelić w ten rytm YouTube'owy z tym nagrywaniem, ale że tak powiem, jest na to bardzo proste wyjaśnienie, które chciałbym Wam właśnie w tym momencie przedstawić. A więc w ostatnim czasie bardziej wsłuchałem się w swój organizm oraz ograniczyłem troszeczkę dodatkowe treningi, przez co nie ma, że tak powiem, tylu materiałów, którymi mógłbym Was aż tak zaciekawić, bo nie ma co się oszukiwać. Najciekawsze i najlepiej się ogląda oczywiście, no co, no strzały. Strzały to jest, myślę, że taka najlepsza rzecz. Po części też to się oczywiście tutaj pojawi, ale chcę Wam powiedzieć na razie o tych moich odczuciach, a później przejdziemy do tego, jak ja to będę widział dalej, więc wleciałem w taki pozytywny rytm, a co było wcześniej? No wcześniej było tak, że na przykład czwartki zdarzały się takie, że do południa byłem samemu na boisku, robiłem indywidualny trening, później po południu byłem z drużyną na treningu i wieczorkiem o 20 jechałem na siłownię, kończyłem o 22 tą siłkę i tak naprawdę jadłem kolację i szedłem spać. I teraz jak tak patrzę na tą sytuację, no to była dosyć mocna głupota, tym bardziej, że to było w sezonie, to nie było na przykład w przedsezonie, tylko to było w sezonie, więc jeśli też grałem normalnie po 90 minut spotkania, no to ten mój organizm po prostu mocno był wyczerpany, mocno był przetyrany. Dodatkowo też kwestia jedzenia, gdzie nie byłem też aż tak mocno uświadomiony, tak jak to jest teraz z Patrycją, ponieważ ona mi bardzo dużo pomaga w tych wszystkich kwestiach. Często, że tak powiem, nawet jak już się dużo rzeczy dowiedziałem od niej, to dalej coś pojawia się nowego, że dołóż to, dołóż to do swojego jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Wam mogę oczywiście, tak jak zawsze, polecić e-booki, więc możecie sobie wejść na Instagrama. Tutaj będzie na moim paluszku dieta piłkarza, tam możecie zagadać o e-booka. Albo jeśli dysponujecie większym funduszem, to o e-booki, bo naprawdę mogę polecić. I mówię, wiedzy nie było też takiej dużej i ja do teraz jeszcze potrafię jeść za mało. Co prawda mogę Wam powiedzieć, na telefon sobie pobrałem aplikację Fitatu, chyba tak, Fitatu, i tam sobie liczę kalorie, aczkolwiek już zaprzestałem tego robić, bo, że tak powiem, po pierwszym tygodniu sobie chciałem zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda i były dni, w których faktycznie jadłem tyle, ile potrzeba, a były dni, co było zdecydowanie tego za mało, aczkolwiek to było też pozytywne pod tym względem, że licząc sobie te kalorie, to teoretycznie sprawdzałem, ile ja w ciągu takiego normalnego dnia spożywam tych kalorii, a i tak chciałem jeść więcej, no bo mówię, kurde, tu chyba nie wyjdzie, no to trzeba jeszcze zjeść coś więcej, więc to mnie motywowało do tego, by jeść faktycznie więcej. Oczywiście to jest w moim przypadku, to wiecie, to ja nie mówię, że tu wszyscy mają jeść zdecydowanie więcej, tylko no jak ja jestem jeszcze takim, no nie ma co się oszukiwać, jeszcze jestem szczypiorkiem, No to tej masy mięśniowej zdecydowanie chciałbym mieć więcej, a jak ją mam podnieść, jak ja po prostu jem za mało. Więc były na pewno zbyt duże objętości treningowe, zbyt mało jedzenia, więc, że tak powiem, tu szło do góry, tu szło w dół i to tak naprawdę prowadziło do katastrofy, więc i tak szacun, że mój organizm takie rzeczy wytrzymywał. Nie było, że tak powiem, żadnej poważnej kontuzji, tak naprawdę żadnej chyba w tamtym sezonie nie miałem kontuzji, która by mnie wykluczyła z jakiegoś spotkania, jak już to chyba może coś żołądkowego, ale tak to raczej nic takiego mechanicznego się nie zdarzyło, więc tutaj na pewno też robota mojego wujka, który jest osteopatą i on też nade mną czuwa, więc to też na pewno robi robotę. Ale tak jak mówię, bardziej wsłuchałem się teraz w siebie, że tak powiem, pracuję takim systemem, że we wtorki i czwartki robię treningi u trenera Patryka, aczkolwiek to zazwyczaj jest tak, że wtorek trenuję w Poznaniu, jestem w Poznaniu, a czwartki no to wykonuję już tutaj w Gnieźnie, ponieważ na tyle już długo pracujemy, że jestem w stanie sobie sam wykonać taki trening, wiem, na co mam zwrócić uwagę, wiem, ile to ma być powtórzeń, jakie ćwiczenia, jedynie czasem mi coś trener podrzuci, czy tam podpowie, jeśli ja czegoś nie skumam, ale tak to już nawet sam sobie taki trening mogę przeprowadzić, więc to też na duży plus. I tak naprawdę z dodatkowej pracy to można powiedzieć, że tyle, aczkolwiek zdarzają się takie rzeczy, jak na przykład z Brylkiem się zgadamy, w środę widzimy się na siatkonodze i też no Wam mogę pokazać fragment, ale myślę, że całej siatkonogi nie ma co pokazywać, ale fragment tej siatkonogi Wam pokazuję i to jest naprawdę tak naprawdę tyle, a my tam półtorej godziny czy 2 godziny łupiemy w tą siatkonogę i tak jak Wam wspominałem, to też jest dla mnie bardzo rozwojowe, bardzo się cieszę, że możemy coś takiego sobie tam w klubie robić. No i mówię, może te poniedziałki jeszcze mógłbym zagospodarować i myślę, że tak też się stanie, ale cieszę się, że takie podstawy ogarnąłem, czyli wiecie, już mniej więcej ogarnia mi się ten sen, ogarnia mi się jedzenie, bo wiem, na co mam zwracać uwagę, że tych węgli też mi często brakuje i czym mogę to doładować, tak jak na przykład ostatnio Wam wspominałem Good Food, dwa tutaj akurat smaczki, moje faworyty i je sobie też lubię dodatkowo wcinać i cały czas tak naprawdę rozwijam się w tych wszystkich tematach, czy to nawet przez ten chory Instagram, gdzie wiecie, to są social media, ale jeśli, że tak powiem, dobrze sobie to wszystko uporządkujecie, to jesteście z tego w stanie sporo wyciągnąć, bo mówię, na przykład Patrycja działa na Instagramie, wrzuca różne posty, z których często się dowiaduję, że to można zjeść po treningu, bo to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre i jest dobre na to. Czy ktoś inny, tak jak na przykład Jackowiaka obserwuję, Marcina Jackowiaka, też polecam taki profil, To właśnie dużo można wyciągnąć, więc to też wszystko zależy od Was, czy będziecie przeglądać jakieś bzdety, czy będziecie przeglądać coś dla Was rozwojowego. Oczywiście ja też nie chcę być takim coachem, że obserwujcie tylko takie profile, które Was będą wznosić w górę, coś tam, coś tam. Rozrywka według mnie też jest potrzebna, przecież też sam na przykład obejrzę coś tam związanego z Frizem czy coś, z tym się nie będę krył, bo uważam, że też to nie jest dobre tak cały czas się bombardować tą jedną rzeczą, tylko trzeba też na wszystko spojrzeć, a uważam, że ze wszystkich rzeczy jesteśmy w stanie coś pozytywnego i tak dla siebie wyciągnąć. I nawet takie oglądanie Friza to na przykład w moim przypadku jest coś takiego, że on na przykład ma moment, w którym coś powie ciekawego związanego z YouTube'em, z czymś, jak tworzy te materiały czy coś. I to jest też dla mnie, że tak powiem, kolejna wskazówka, protip do tego, jak ja tworzę materiały, więc to jest też bardzo, bardzo pozytywne dla mnie. I tutaj wam się rozgadałem, ale to mi było potrzebne szczerze, żeby wam troszeczkę wytłumaczyć to, co się dzieje w ostatnim czasie, że nie ma też tylu materiałów z boiska, bo mówię, no jakoś to tak poszło pozytywnie, zresztą zobaczycie to na analizach, że no brameczki się pojawiły, też ja na tych meczach jakoś tak, no lepiej też zaczynam się czuć, więc to w dobrym kierunku wszystko zmierza. Ale mówię, jeszcze jesteśmy w stanie coś tutaj dokombinować, może żeby właśnie w poniedziałek, może żeby w środę pouderzać, bo to też zależy, jak my z tą siatkonogą tam wystrzelimy. I no przejdźmy myślę do głównego tematu tego materiału. A więc tak, dzisiaj mamy poniedziałek i rozpocząłem od porządków w domu, posprzątałem całe mieszkanie oraz tak bardziej gruntownie też swój pokój, ponieważ mam takie momenty, w których lubię się, że tak powiem, zresetować tym. Nie lubię sprzątać, ale lubię, że tak powiem, ten moment, w którym faktycznie uporządkuję sobie sporo rzeczy i wtedy jakby też ja czuję, że mogę bardziej efektywnie pracować, więc takie coś też jest potrzebne. Wyniosłem też trochę sprzętu, jak możecie sobie zobaczyć, z pokoju, który miałem tutaj, to przede wszystkim korzystałem, jak były pozamykane siłownie, no to bardziej, że tak powiem, zrobiłem sobie tu domową siłownię, aby móc pracować, ale teraz to się tu niepotrzebnie kurzy, robi mi tutaj syf, więc postanowiłem wynieść to na strych, a kiedy będzie potrzebne, wtedy po prostu będę z tego korzystał, ale na razie nie ma takiej potrzeby. I dodatkowo uporządkowałem sobie również troszeczkę rzeczy na komputerze, znalazłem ciekawy artykuł, który z tego co wiem jest chyba normalnie dostępny w internecie, więc jeśli on faktycznie jest, to postaram wam się go dorzucić tutaj w linku w opisie, żebyście mogli sobie wejść w tą notatkę i zobaczyć, ponieważ jak wiecie, z trenerem Patrykiem też przez pewien czas przygotowania do sezonu pracowaliśmy nad moją kondycją i pracowaliśmy w dosyć nowy dla mnie sposób i taki nieoczywisty, taki mega specyficzny, ponieważ dużo rzeczy opierało się tak naprawdę na tym, Wypuszczałem powietrze z nosa i zatykałem nos. Kto jest dłużej na kanale, kojarzy już to, również widział kilka materiałów, na których to wykonywałem, coś tam też o tym wspominałem, a teraz chciałbym Wam troszeczkę szerzej o tym opowiedzieć, w sensie dać Wam narzędzie, żebyście Wy mogli pracować i tylko chciałem Wam tutaj Was tylko ostrzec, że jakby robicie to na własną odpowiedzialność, więc też uważajcie z tym, bo jak wiecie, miałem taki jeden moment, gdy nad tym pracowaliśmy, że tak powiem, przesadziłem z tym i miałem moment, w którym, że tak powiem, prawie zemdlałem. Więc taki był stan przed, się tak kolebałem na boki i że tak powiem, było blisko wywrotki, ale byłem razem z trenerem, więc to, że tak powiem, było spokojnie, ale mówię, żebyście uważali, żeby z tym nie przesadzić. Więc cała ta idea polega na tym, żeby głównie oddychać nosem i to możecie sobie nawet wyczytać z książki, już Wam mówię. Tlenowa przewaga, która na wiele pytań Wam na pewno odpowie. Ja zajmę się, że tak powiem, tutaj bardziej praktyczną częścią i na tym, co doświadczyłem na sobie oraz co jeszcze bym chciał doświadczyć, bo, że tak powiem, to też mnie troszeczkę ruszyło do tego. Więc możemy, myślę, zacząć już od takich pierwszych zmian, które również macie napisane w artykule, ale które, no, że tak powiem, ja już stosuję i Wam też mogę coś o tym powiedzieć. Więc tak, no wiadomo, oddychamy nosem, czyli skupiamy się na tym, żeby w ciągu dnia sobie na spokojnie oddychać tym nosem, nie wspomagać się, że tak powiem, ustami. Druga sprawa, żeby w nocy zaklejać sobie usta. To mam przy moim łóżku, to jest taka taśma. Jak wpiszecie sobie w Google Micropore 3M bodajże, tak jak chyba tutaj, to powinna Wam wyjść ta sama, ponieważ pytaliście mnie też troszeczkę wcześniej, czy możecie to kleić zwykłą taśmą, no to tak myślę, że nie za dobrze, a to, że tak powiem, nic wam nie zrobi szkodliwego. Jeśli byście też przejmowali się tym, że nie wiem, będziecie obawiać się tego, że w nocy się obudzicie i na przykład nie będziecie mogli oddychać czy coś, to przy większej, że tak powiem, sile takiego rozpychania ustami, to że tak powiem, to się otworzy, ta taśma puści, więc nie macie co się obawiać. A ja już stosując to z ponad rok, oczywiście ze sporą przerwą, bo teraz na przykład pierwszy dzień dopiero od dłuższego czasu znowu z tego korzystam, ale bardzo długi czas skorzystałem i nie miałem żadnych takich problemów, że leżałem i na przykład musiałem to zdejmować, bo nie mogłem oddychać czy coś takiego. No chyba że macie jakiś mocniejszy katar, to wiadomo, wtedy to będzie trudniejsze, ale to trzeba się oczywiście wyleczyć i możecie z tym działać. Taką podstawą i też bazą do wielu rzeczy jest test TWOT, który polega na tym, że wciągacie powietrze, oczywiście oddychacie nosem, wciągacie powietrze, wydychacie, zatykacie nos i oczywiście ustami nie oddychacie i trzymacie wtedy aż do takich różnych objawów. Zresztą sami sobie spróbujcie i zobaczycie, co będzie się działo. Ja w różny sposób to robiłem, czasem robiłem do momentu, aż taka pierwsza rzecz się zacznie, A czasem na przykład trzymałem dosyć długo, aż do takiego mocnego pragnienia zaczerpnięcia powietrza, a robiło się też dosyć ciepło. No różne stany już z tym przeżyłem i jest to na pewno bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. I tak naprawdę z podstaw to jest tyle. Dalej już, że tak powiem, zaczyna się wasza inwencja, jak wy sobie zaczniecie rozkładać te treningi i jak sobie zaczniecie trenować. Ja mam coś takiego w planach i jeśli chcecie, możecie również do tego dołączyć i sobie spróbować i zobaczymy, jak to wyjdzie, że przez najbliższe 3-4 tygodnie będę planował właśnie tak jak na końcu jest tego artykułu, który macie, powinniście mieć w opisie, dla sportów drużynowych i, że tak powiem, sportów takich jak piłka nożna, czyli jest dużo jest, że tak powiem, na przykład sprintów na dużej intensywności i żeby ta powtarzalność tych sprintów aż tak mocno się nie różniła od tego pierwszego do tego ostatniego, no to jest właśnie takie ćwiczonko poprawiające to, czyli jest 40-metrowy odcinek i z tego co pamiętam, to na właśnie wstrzymanym oddechu oczywiście nie trzeba zatykać nosa, tylko ja po prostu wstrzymam normalnie powietrze, bo to też jesteście w stanie. Sprint 30 sekund, normalnie oddychamy. Oczywiście tutaj chyba z tego co kojarzę, to normalnie też ustami, no bo jednak w meczu będziemy się starać również normalnie oddychać, ale 30 sekund jest normalnego oddechu, uspokajamy się i następnie znowu kolejne powtórzenie i tak z tego co kojarzę chyba jest 6 albo 8 serii takich po 40 metrów i mam zamiar to sobie wykonywać od dzisiaj, tak jak Wam mówiłem, jest poniedziałek, czyli będą to 4 takie treningi w tygodniu, czyli poniedziałek, wtorek, środa i czwartek, żeby już w piątek przed meczem aż tak nie kombinować. I tak przez 3-4 tygodnie będę się z tym bawił i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będą jakieś zmiany i będziemy sobie to obserwować, więc jak najbardziej zachęcam Was. Jeszcze nie wiem, co dałem w tytuł, ale możliwe, że to będzie coś z kondycją bez biegania, czy jakoś tak, jeszcze zobaczymy. W każdym razie, wiecie, to jest dodatkowa praca, którą sobie wykonujecie i jesteście w stanie podnieść te swoje zdolności wydolnościowe. Jednak nie można zapominać oczywiście tego, że jednak swoją robotę też na boisku trzeba wykonać, czy to w postaci biegania. Nie mówię, że to trzeba dodatkowo biegać, bo w sezonie to też chodzi o to, żeby chociażby na treningach dajecie z siebie te 100% na treningach i ja mam zamiar właśnie 100% dać na treningu i po treningu jeszcze dołożyć od siebie tą cegiełkę, zrobić te 7-8 sprintów 40-metrowych i po czasie zobaczyć, co z tego wyjdzie. Więc będę zabierał się za robienie tego.
Zaraz lecę na obiad, również będę pewnie brał się za analizy spotkań, które, tak jak Wam też wspominałem, mamy zaległe. I możliwe, że w środę zobaczymy się na boisku. Postaram się, żeby tak było. I też tam Wam pokażę, jak będę wykonywał te sprinty, więc do zobaczonka, ponieważ jutrzejszy dzień, mam wtorek, mam trening u trenera Patryka. Myślę, że nie będę Was aż tak może nie zanudzał, bo te treningi są dla mnie bardzo ciekawe. Jednak u Was one dosyć często się pojawiają, więc, że tak powiem, odpuścimy sobie to i będziemy widzieć się w środę, więc do zobaczonka. Wróciłem właśnie z boiska, odgrzewam sobie obiad, zaraz dam jakiś komentarz odnośnie tego, co działo się na treningu. Jednak pytaliście mnie często, co takiego wcinam i jest to dzisiaj ryżyk z suszonymi pomidorami, cukinią i oczywiście mięsko, kurczaczek, więc to będzie zaraz jedzone. Dodatkowo woda mi się tutaj zaparzyła, więc sobie zaleję kawusie.
Tu szklaneczka, ale już pusta po soczku pomarańczowo-jabłkowym, świeżo wyciskanym. Tutaj z tej oto maszyny. Chyba już Wam ją pokazywałem, naprawdę mega się sprawuje w tym, co ma robić, czyli w wyciskaniu soku z owoców. Zaraz się zabiorę za jedzenie obiadu, jednak mówiłem, że wrócimy jeszcze do tematu boiska. Widzieliście tylko lewą nogę dzisiaj w akcji, to też w mniejszym wymiarze. Wcześniej byłem tam sobie na ściance popodawać różne techniki, też tam potrenować, ale tego wam nie pokazywałem, bo to było tak naprawdę też oczekiwanie, aż się zwolni bramka. I wbiłem na brameczkę i niestety pierwsze dwa strzały z prawej nogi i no już podeszwa nie dojechała w tych pumkach. Trzeba będzie ogarniać sobie nowe buciki. Widziałem, że nowa kolorystyka też wleciała, więc może uda się coś już z tej nowej kolorystyki zakupić, więc to niestety na tyle, że tak powiem, z tego treningu takiego strzeleckiego. Widzieliście też kawałek z tego biegania. To już jest trzeci dzień, gdzie tak biegam, ponieważ wtorek również po treningu z drużyną to robiłem. I wam powiem, że jest to na pewno bardzo ciekawe doświadczenie. Na pewno też organizm szybciej się męczy. Kończę trening z zespołem, zaczynam robić te sprinty i dosyć mocno od razu się zajeżdżam. Oczywiście nie, że jestem jakiś słaby kondycyjnie czy coś, tylko po prostu tak to wjeżdża, bo te końcówki są takie, że już czuć, że tego tlenu brakuje, jednak to jest 40 metrów sprintu i tak naprawdę nie ma skąd tego powietrza brać, więc no mówię, jest to ciekawe doświadczenie, jednak zobaczymy, jak to będzie po czasie, no bo też nie będziemy mogli tego sprawdzić po 3 dniach takich prób, tylko mówię, dajmy sobie czas i zobaczymy, co będzie się takiego zmieniało. Ja jeszcze dzisiaj zabiorę się pewnie za rozciąganko, bo jednak trochę obciążeń się teraz nawarstwiło, jeszcze, że dodatkowo to biegam, no to też jest to odczuwalne w nogach, a już jutro czwarteczek, więc bardziej takie dynamiczne rzeczy od trenera Patryka. Piątek już typowo pod meczyk przygotowanie, stałe fragmenty i w sobotę gramy kolejne spotkanie. Więc w opisie macie, tak jak wam mówiłem, jak się udało wrzucić, to jest ten fragment, co macie z książki, w sensie to nie jest z książki, tylko to jakby dodatkowo jest, dodatkowy taki materiał, a również polecam wam, żebyście sobie zakupili książkę, jeśli chcecie się, że tak powiem, zagłębić bardziej w te tematy. Na dzisiaj ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Bądźcie na bieżąco, bo pewnie za jakiś czas, jak dobrnę, że tak powiem, przez dłuższy czas na tych sprintach do końca tego, no to zobaczymy sobie i wam też odpowiem wtedy, jakie ja widzę przy tym różnice. Więc jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się, siemaneczko.